In other words, please be true. In other words, I love you.
W Starochorzowskim Domu Kultury odbyło się kolejne spotkanie z muzyką. To cykliczne audycje muzyczne kierowane do najmłodszych.
Takie spotkania są czasem pierwszym kontaktem dzieci z muzyką jakąkolwiek, bo w odróżnieniu do cyklu, który był w zeszłym sezonie Pani Gama, spotkania z muzyką nie tylko dotyczą muzyki klasycznej, czyli jak to się mówi czasem smutno poważnej, tylko na przykład tak jak dzisiejsze spotkanie dotyczą światowych przebojów muzyki rozrywkowej, czyli po prostu dzieci mają kontakt ogólnie z jakąkolwiek muzyką, rytmem, poznają nowe instrumenty, które mogą dotknąć, na których mogą nawet czasem zagrać. Dzisiaj to będą największe przeboje w wykonaniu Nat King Cole'a, Franka Sinatry, Elli Fitzgerald, czyli widzimy, że to są takie postacie monumentalne, jeżeli chodzi o muzykę rozrywkową wszechczasów. Dzieci reagują obojętnie, z jakich czasów ta muzyka jest, bo wiadomo, dzisiejszą znają, słuchają w radiu, a tutaj poznają te korzenie tej muzyki rozrywkowej, bo czasem muzyka klasyczna to na tamte czasy też była muzyka rozrywkowa. Następne zajęcia będą od miesiąca stycznia i to będzie na przykład tematycznie będzie widoczne zróżnicowanie, bo na przykład w styczniu mamy opowieść o muzycznym teatrze, potem w lutym dzieci poznają instrumenty blaszane, czyli trąbki, waltornie, inne. W marcu będzie to muzyka rodem z północy, czyli ze Skandynawii. W kwietniu proponujemy dźwiękowy teatr przyrody. W maju rodziny instrumentów, będzie to dotyczyło instrumentów perkusyjnych i zakończymy 18 czerwca muzyką elektroniczną. Zajęcia są proponowane dla grup zorganizowanych, czyli szkoła, przedszkola. W szkole dotyczy to klas od 1 do 3, ale zapraszamy też i korzystają z tych audycji osoby indywidualne, które prawie w tym momencie na przykład opiekują się swoimi wnukami, dlatego te osoby też bardzo serdecznie zapraszamy.
Wszystkich zainteresowanych audycją zachęcamy do kupienia biletów na to wydarzenie. Wystarczy zadzwonić lub dokonać zakupu online.